My jako firma AmRest działamy na wielu rynkach, w siedmiu krajach i te kraje są na różnym etapie, powiedziałbym, kryzysu. Zauważyliśmy w Rosji, w Stanach Zjednoczonych bardzo dynamiczne tempo wzrostu sprzedaży. Także widać, że te rynki powoli wychodzą z kryzysu. Jeżeli chodzi o Polskę, cały czas mamy stagnację w niektórych brandach, w niektórych widzimy oznaki przebudzenia. Ja powiedziałbym ogólnie, że jest coraz lepiej. Nasz trzeci kwartał, wyniki za trzeci kwartał sprzedaży po raz pierwszy opublikowaliśmy wzrost po dwóch kwartałach spadku, siedmioprocentowy wzrost. Także powoli, powoli wychodzimy z tego kryzysu, natomiast jeszcze bym nie ogłaszał zwycięstwa. Jak chcielibyśmy się rozwijać? Na pewno dynamicznie, natomiast jak będzie, życie pokaże. Jest kilka niewiadomych. Jedną z nich jest wpływ V A T u. Co prawda podwyżka będzie symboliczna, jednoprocentowa, ale psychologicznie no jest to takie wrażenie, że ceny wzrosną, a na pewno wzrosną ceny. Jest kilka też rzeczy takich nie do końca od nas zależnych, zmiany w przepisach, inne zmiany ustawodawcze. Także zobaczymy, jak to się wszystko na, na siebie nałoży. Rynek jest cały czas nienasycony, jest niewielka konkurencja, także pole do wzrostu jest, natomiast muszą być spełnione warunki makroekonomiczne pozytywnie, żeby, żeby ten wzrost nastąpił.